Aktorka urodziła się 15 lutego 1951 roku w Gdańsku. W wieku 11 lat przeprowadziła się wraz z rodziną do Warszawy i tam ukończyła liceum imienia Klementa Gottwalda, jednocześnie uczęszczając na zajęcia koła dramatycznego Jadwigi Marsoł. Po maturze dostała się do Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej w Warszawie. Jadwiga zadebiutowała na ekranie w 1972 roku w filmie Trzeba zabić tę miłość w reżyserii Janusza Morgensterna. Przełomową rolę zagrała w filmie Sam na sam w reżyserii Andrzeja Kastenkou, za którą zdobyła nagrodę dla najlepszej aktorki na Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych. W ostatnich latach Jadwiga Jankowska-Cieślak często pojawiała się w etiudach studenckich i ta krótka forma pozwalała na stworzenie wielkich małych ról. Filmografię aktorki zamyka serial Sortownia. W wieku 74 lat zmarła Jadwiga Jankowska-Cieślak. Pomimo poważnej choroby kobieta nie zrezygnowała z występowania na scenie. Pogrzeb Jadwigi Jankowskiej-Cieślak odbył się 23 kwietnia 2025 roku w Józefowie. Aktorka spoczęła obok swojego męża, zmarłego w 2015 roku.